No więc mówisz, że masz podłączony mikrofon do karty graficznej, czyli to synestezja?
Tak, bo używam jakby korekcji graficznej, co nie, więc po przejściu przez miasto zabójcy dotarli do bram miasta. Szybko, przez tylne uliczki, będą nas szukać, powiedział Pridbjorn. Zabójcy wbiegli uliczki, dochodząc do tylnych uliczek. Strażnicy dalej ich szukali przez miasto. Nie przestajcie biec, dopóki nie dotrzemy do bram Imperium, powiedział Pridbjorn. Grupa biegła tak szybko, jak mogła. Wkrótce dotarli do bram Imperium.
Czyli, że co tu się stało? Bo ja chyba niespecjalnie rozumiem.
Może ja jest trochę za gorąco.
Może wiesz, tak siedziało, generowało przez te pół godziny, jak my gadaliśmy i wypluło nam coś, co ma tak dużo wymiarów, że my nie rozumiemy, bo my, wiesz, 3, a to ma 20.
Stworzyłem krowokonia.
Murek.
Mu.
Mu.
Murek.
Murek.
Czy to Murek?
Okej.
Co to Murek? Taki zarąbisty koń. A, nie ma go tu. <laughs> Szukajmy go gdzieś indziej.
Gdzie? Nie wiem. Pójdźmy do magicznego sklepu Merlina Magika.
Okay. Jak ma sklep.
Leroya Merlina.
Merlin.
Miał być używany jako środek transportu podczas poruszania się na złamanie karku, ale nikt nie widział go w prawdziwym życiu. Czyli, że co to jest miejska legenda?
Jak łamiesz kark, to już nie możesz opowiedzieć tej historii dalej. To logiczne.
O czym ty mówisz? Murek to koń. To jest krowa. Krowokoń?
Czy to koń? Czy to krowa? Nie! To jest krowokoń!
Murek jest legendą. Nawet nie jest koniem, jest krową. Krową, która potrafi biec na 99% prędkości światła. Krową, która potrafi lewitować. Krową, która umie wszystkie te rzeczy, <laughs> kiedy cały czas stoi. Krowa, która potrafi latać. Krowa, która potrafi rzygać ogniem.
To jest w końcu krowa, koń, smok, zaburzenie przestrzenne czy coś innego?
Tak, zaburzenie czasoprzestrzeni.
To jest święta krowa.
Ona chyba jest Bogiem, skoro potrafi biec, kiedy stoi. Ja nie widzę innego wytłumaczenia.
Potrafi latać z prawie prędkością światła, kiedy stoi.
Potrafi lewitować, latać i rzygać ogniem. W sumie pluć ogniem, ale no właśnie.
Efekt taki sam. Czy zostałeś spalony przez żygi, czy przez splunięcie, raczej ci nie robi różnicy.
Okej, bo
To co? Podchodzimy do tego konia i się okazuje, że rzyga na nas ogniem.
że to jednak krowa.
Zabójcy popatrzyli na Sawa, nie dowierzając. Dlaczego słoń nie może latać? Możemy użyć słonia, żeby latać. Kirku się naoglądał ewidentnie Jumbo.
Latał na uszach, to ten?
Aha. Na początku chciałem powiedzieć Bambi, ale to trochę inna produkcja.
Możemy usiąść na słoniu i ujeżdżać go, jakby był latającym dywanem. Wrzucamy 69 bieg, albo nawet 420.
Zabójcy wskoczyli na tajemniczego krowosłonia i pojechali na nim w stronę lasu.
Krowosłonia.
Skąd to się to wzięło w ogóle?
Czy my w międzyczasie rozmnożyliśmy naszego słonia z murkiem?
Najwyraźniej tak.
Ewentualnie użyliśmy zaklęcia polimorfii i ich połączyliśmy w nową chimerę?
Ktoś nas zna magię?
Chyba nie.
Antonio pewnie zna magię, wiesz, taką dobrą pizzę robi. On musiał się jakoś tego nauczyć, tak?
A
To nie może być prawdziwa pizza, ona musi być magiczna.
kiedy podchodzili do biura ich chirurga plastycznego, zauważyli grupę strażników stojącą na zewnątrz. Zabójcy zeszli ze słonia i podeszli do drzwi. Musimy porozmawiać z doktorem Rowe. Jaki macie z nim biznes? Mamy biznes do nikogo, tylko do doktora Rowe.
Doktor Kawior.
Próbujemy przejść jako mafia, czy co?
To jest, proszę pana, tajne przez poufne. Mogę o tym rozmawiać tylko z doktorem Rowe.
Nie mamy czasu na myślenie papieżowa. O, już jest papieżowa.
O, wspaniale.
Po co myśleć, jak masz papieża?
Barkę!
I wyglądamy inaczej. Mówimy, że zaraz tu przyjdą zabójcy, musimy wzmocnić straż na wejściu.
Strażnicy! Widziałem zabójców po drugiej stronie zamku. Wszyscy powinni się tam pójść, naprawdę.
Tylko zauważ, że my właśnie wleźliśmy przez okno za pomocą haka wspinaczkowego.
Dokładnie.
To wcale nie było podejrzane.
Nie, my tylko chcemy pomóc.
I dlatego musieliśmy użyć najszybszej drogi, żeby dostać się do środka.
To słuchaj,
A ten hak tak przypadkowo leżał przy tym murze.
nikt z nas nie umie strzelać sieciosplotami z nadgarstku, więc musimy sobie radzić w inny sposób, tak?
Idziemy po ciebie, królu! Won! Nie idę do więzienia! Krzyknął król. On ma coś za uszami, skoro mówi, że nie chce zostać wsadzony do więzienia. Boi się Trybunału Stanu. Ja jestem w sumie ciekaw, jak czują się osoby, które po prostu by obejrzały tę całą serię za jednym zamachem, gdzie my mieliśmy dwumiesięczną przerwę.
Spadek jakości na tych odcinkach.
Nie da się spaść poniżej zera, jak chodzi o jakoś...
Słuchaj, jak bardzo się postarasz, wszystko jest możliwe. Jakby zawsze poziom naszego sensu może być w rejonie liczb urojonych, tak? Wasza wysokość, musimy z tobą porozmawiać. Czy mógłby pan wypić ten całkowicie niepodejrzany fioletowy napój?
No. My byliśmy wcześniej u tego króla, no nie?
5 razy?
Tak, ale wtedy inaczej wyglądaliśmy. Ale słoń może nas lekko zdradzać, nie będę ukrywał.
Nie, nie, teraz to krowa.
Chociaż
Mówisz, że słoń wszedł po haku z liną i przelazł przez okno, tak?
chciałem się spytać, czy słoń dałby radę przenieść się przez okno.
Ale ignorujesz fakt, że to okno jest pewnie na kilkudziesięciu metrach. Czyli jednak to jest legendarny murek. Tylko się zmienił z krowokonia w krowosłonia.
Przywiązujesz linę do słonia, wskakujesz przez okno i potem król patrzy, jak przez pół godziny czterech typów wciąga <laughs> słonia na linię przez okno. I nikt nie reaguje. Właściciel szarego słonia jest proszony o przestawienie swojego zwierzęcia, ponieważ blokuje podjazd. Powtarzam. Właściciel szarego słonia.